Siemanko, z tej strony rozkminator. Nintendo sześćdziesiąt cztery to konsola, z którą bardzo ciężko było mi się zaprzyjaźnić ze względu na tego koszmarnego pada, którym była firmowo obdarzona. Niesymetryczna forma w kształcie trójzęba z pojedynczą gałką analogową umiejscowioną pośrodku, wymuszającą przedziwne układy dłoni na kontrolerze, to było coś, co od zawsze odrzucało mnie od tej konsoli, nawet jeżeli niektóre gierki wyglądały zachęcająco, ponieważ konieczność obsługiwania ich za pomocą tego draństwa była absolutnie odrażająca. Postanowiłem wobec tego sprawdzić, czy zakup zamiennika o nieco bardziej ludzkich kształtach sprawi, że sytuacja się odmieni. No i tak, ale tak pół na pół. Tribute sześćdziesiąt cztery od Retrobita to jeden z trzech najbardziej popularnych zamienników padów do Nintendo sześćdziesiąt cztery, zaraz obok produktów od Hori oraz Retro Fighters. Ten ostatni wydaje się być produktem wręcz wymarzonym, ze względu na kształt przypominający bardzo to, co znamy z Xboxa One. Natomiast kosztuje sporo ponad dwie stówy, wobec czego postanowiłem zdecydować się na propozycję od Retrobita kosztującą zaledwie siedem dych, z którą to firmą zresztą mam przyjemne doświadczenia na polu padów do Saturna chociażby. Jeśli chodzi o formę, to urządzenie to dużo bardziej przypomina normalnego pada niż to ochyctwo dodawane pierwotnie do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Mamy do czynienia z symetrycznym kształtem, dzięki czemu padziora trzyma się wygodnie w obu dłoniach porówno z każdej strony, a gałkę analogową przesunięto w pobliżu lewego kciuka, czyli tam, gdzie powinna się znajdować. Mamy tutaj także dwa triggery, w przeciwieństwie do oryginalnego designu, na którym znajdował się tylko jeden. Natomiast tak jak w pierwotnym modelu, z tyłu znajdziemy miejsce na kartę pamięci. To są pozytywy, natomiast jeżeli spojrzy się na resztę zawartości obudowy, no to zauważymy, że niestety nie wszystko jest w porządku i nie wszystko wygląda jak na normalnego pada przystało. D-pad znajduje się bowiem tutaj na środku, czyli tam, gdzie w pierwotnym modelu znajdowała się gałka analogowa, a przyciski funkcyjne są również nieco bardziej zbliżone do środka, zwłaszcza przyciski A i B, które są bardzo często wykorzystywane w przeróżnych grach do obsługi. Ma się przez to nieco wrażenie, że przyciski są troszkę jakby stłamszone na tej obudowie i o ile generalnie pod względem wygody na pewno przewyższa on stukrotnie ten pierwotny projekt, tak w jednych gierkach sprawdza się to lepiej, a w drugich dużo, dużo gorzej. Uznałem, że najlepszym rozwiązaniem będzie zabrać Was w tym momencie na małą podróż po najbardziej popularnych gatunkach z okresu piątej generacji konsol, czyli czasu, kiedy Nintendo sześćdziesiąt cztery świeciło największe triumfy, i pokazać, jak na poszczególnych przykładach ten padzior sprawuje się w akcji. Przyjrzymy się wobec tego ścigałkom, platformówkom, mordobiciom oraz grom akcji T P P i F P P. Zacznijmy od pozytywów, czyli od ścigałek. Jest to bowiem gatunek, w którym chyba najmocniej odczułem na plus działanie tego pada w porównaniu do oryginalnego modelu. Warto tutaj wspomnieć, że gałka analogowa oparta jest na tym, co znamy z kontrolera do GameCube'a. Tak więc nadal nie jest to w mojej opinii rozwiązanie idealne, ponieważ nie jestem zbytnim fanem tego ośmiokątnego wyżłobienia na trzon analoga, ale na pewno jest to lepsze rozwiązanie niż ten paskudny drążek, który znamy z oryginalnego modelu.
Tak jak wobec tego wspominałem, we wszystkich ścigałkach, a nawet ogólnie rzecz ujmując we wszystkich grach, w których kontroluje się jakieś pojazdy, wrażenia z używania tego kontrolera są naprawdę pozytywne. I nie ma tutaj znaczenia, czy mamy do czynienia z grami bardziej realistycznymi typu World Drive Championship, czy ze ścigałkami bardziej arcade'owymi typu Cruis'n U S A. I nie ma nawet znaczenia, czy chodzi tutaj o samochody, czy o jakieś dziwnoloty, ponieważ wypróbowałem na przykład takie tytuły jak Hydro Thunder, a nawet nie do końca ścigałkowe rzeczy jak Star Wars Rogue Squadron albo przeróżne latane etapy w Shadows of the Empire. Wrażenia są no świetne. Wreszcie gra się w te gry na Nintendo sześćdziesiąt cztery jak na normalnym padzie. <laughs> Tak więc sam się bardzo zdziwiłem, jak ten gatunek zyskał w moich oczach na tej konsoli. Nagle, kiedy mam możliwość sterowania w tych grach w normalny sposób. Kierowanie przeróżnymi pojazdami za pomocą gałki analogowej umieszczonej w wygodnym dla kciuka miejscu, gdzie nie trzeba się nigdzie jakoś tam wykoślawiać, ustawiać łap na kontrolerze w dziwnych konfiguracjach, to jest czysta przyjemność. I biorąc pod uwagę to, że w porównaniu do konkurencji, czyli do pierwszego PlayStation oraz Saturna, gry na Nintendo sześćdziesiąt cztery czasami potrafiły działać nieco płynniej, także w przypadku ścigałek jest to bardzo odczuwalne dla oka oraz błędnika, no to ścigałki na Nintendo sześćdziesiąt cztery nagle zyskały dla mnie <laughs> zupełnie nowe perspektywy, jeśli chodzi o czerpanie przyjemności. Kolejnym gatunkiem, który zyskuje na obsłudze za pomocą tego pada od Retrobita, są platformówki. Chociażby z tego prostego powodu, że dużo lepiej ogarnięty jest tutaj Dead Zone w porównaniu do tej paskudnej tyczki, która była na oryginalnym modelu pada do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Dzięki temu postacie dużo żwawiej reagują na nasze poczynania i mimo że po pierwsze ja sam nie jestem jakimś masterem, jeśli chodzi o platformówki trzy D, ani też w tamtym okresie ten gatunek nie był jeszcze tak dobrze rozwinięty i ogarnięty jak w generacjach późniejszych, no to nie da się ukryć, że odczucia są po prostu dużo przyjemniejsze. Aczkolwiek tutaj muszę zaznaczyć, że o dziwo bądź o ironio, e, najprzyjemniej grało mi się w platformówki dwa i pół D, takie, które rozgrywają się na jednym planie, lewo, prawo, ewentualnie trzeba gdzieś skoczyć. E, czyli raczej nie Super Mario Bros. Bądź no, co tam, Banjo-Kazooie na przykład, tylko rzeczy typu Tigers Honey Hunt, które nie są może grami, w które ja będę się zagrywał jakoś namiętnie i z pasją. Niemniej grało mi się w nie dużo przyjemniej, kiedy mogłem mieć ręce ułożone w normalny sposób na padzie, a nie ponownie to tutaj powtórzę się, nie kombinując z układem rąk na tym przedziwnym trójzębie, łamiąc sobie kłykcie i w ogóle <laughs> przeżywając tortury. Nie, platformówki na tym padzie od Retrobita to jest kolejny, kolejna zmiana na plus.
Gatunkiem, który z platformówek można powiedzieć, że niejako się wywodzi albo jest w pewien sposób pokrewny, są gry akcji T P P. I jest to kolejny przykład na to, jak dobry kontroler potrafi wpłynąć na wrażenia z gry, ponieważ zmiany, jeśli chodzi o odczucia, w przypadku niektórych tytułów są kolosalne. E, Legendarnie krapowate gierki typu Castlevania sześćdziesiąt cztery na tym padzie okazuje się, że są nawet grywalne. W sensie, abstrahując już od jakości samej gry, to po prostu nie ma się wrażenia, że nie ma się kontroli nad postacią, że robi ona jakieś dziwne rzeczy, niezależne od tego, jakie my mamy zamiary. Tylko kontroluje się to jak normalną grę T P P. Alleluja! To był dla mnie największy szoker, jeżeli chodzi o testowanie tego gatunku na tym padzie. Ale przeróżne inne tytuły nie odstają, jeśli chodzi o wrażenia. Gierki typu Sin and Punishment na przykład bardzo przyjemnie się ogrywało, mimo że w tym przypadku te nieco stłoczone na obudowie przyciski potrafiły sprawić, że wrażenia były nie aż tak przyjemne, jakby mogły być. Bijatyki chodzone trzy D, które poniekąd też zaliczam do gierek akcji T P P, na przykład Fighting Force, również grały się bardzo przyjemnie, a nawet Resident Evil dwa w przypadku tego pada, mimo że nienawidzę tank controlsów, no to okazywał się być porównywalnie torturowaty jak na innych padach znanych z normalnych konsol, ponieważ nie dochodziła do całości wrażenia jeszcze ta tortura związana z, powtórzę się po raz trzeci, nienaturalnym, dziwnym układem rąk na tym oryginalnym modelu pada do tej konsoli. Tak więc akcja T P P to jest gatunek, który również kolejny raz zyskał, jeżeli chodzi o wrażenia z grania dzięki używaniu tego pada. No ale żeby nie było tak różowo, to niestety nie wszystkie gatunki gier współpracują z tym padem aż tak dobrze, jakby się chciało. I przykładem zjazdu w dół są niestety mordobicia, czyli gatunek, którego ja osobiście nie jestem może jakimś megafanem, natomiast w okresie piątej generacji konsol to był jeden z motorów napędowych, jeżeli chodzi o branżę gamingową. To był gatunek, w którym wychodziło mnóstwo lubianych przez graczy tytułów, no i niektóre, niektórzy przedstawiciele tego gatunku na Nintendo sześćdziesiąt cztery dla mnie są prawie że niegrywalne, a przynajmniej bardzo niewygodne. Z jednego prostego powodu. W bijatykach do obsługi mimo wszystko najlepszy jest D-pad, a nie gałka analogowa. Natomiast na tym padzie D-pad znajduje się w bardzo niewygodnym miejscu, bardzo blisko przycisków funkcyjnych. Tak więc podczas wyrywania kręgosłupów w Mortal Kombat nasze kciuki będą wręcz wpadać na siebie, będą sobie przeszkadzać i to jest dla mnie ogromny minus. Nieważne, czy gramy chociażby w tego Mortala, czy w War Gods, czy w Killer Instinct, czy przeróżne inne tytuły z tego obszaru gamingowego, no to jak dla mnie wrażenia na pewno nie są tak przyjemne jak w przypadku ścigałek czy platformówek.
Czasami miałem wrażenie, że walczę z tym padem, że działa on przeciwko mnie, że chce pomieszać mi szyki i sprawić, żebym przegrał. Tak więc jeżeli chodzi o mordobicia, to niestety tego pada nie za bardzo mogę polecić, chyba że jest się masterem i potrafi się obsługiwać te gry za pomocą analoga. W przypadku niektórych gier, gdzie stosuje się ciosy za pomocą jakichś ćwierci półobrotów, może będzie to lepsze, ale no tutaj jako, że nie jestem specem, to nie chcę się aż tak bardzo wypowiadać. Wiem, że w moim ukochanym Mortal Kombat D-pad jest konieczny do obsługi tej gry i na padzie od Retrobita niestety nie grało mi się zbyt przyjemnie. Z ogromną przykrością muszę jednak stwierdzić, że jest jeden gatunek, który na tym padzie jest absolutnie niegrywalny i dla mnie jest to największa porażka, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych gatunków gier w ogóle i chodzi mi oczywiście o F P S-y. Na tym padzie nie da się grać w first person shootery. No, chyba że jesteś leworęczny, ponieważ osoby praworęczne absolutnie nie będą mogły sobie na tym padzie poradzić. No, chyba też, że grałem w jakiś bardzo upośledzony, staromodny sposób, e, czyli nie korzystając z rozwiązań, e, które są upowszechnione na konsolach w czasach obecnych i które już w czasach Nintendo sześćdziesiąt cztery były mm, rozwijane, e, za pomocą takich gierek jak chociażby Medal of Honor Underground na P S jeden, bądź też niektórych schematach sterowania na samym Nintendo sześćdziesiąt cztery. Chodzi mi mianowicie oczywiście o to, że w normalnym F P S-ie na konsoli steruje się za pomocą dwóch gałek analogowych. Lewa gałka odpowiada za pecetowe W S A D, prawa gałka odpowiada za myszkę. Na oryginalnym padzie do Nintendo sześćdziesiąt cztery emulowało się to w ten sposób, że D-pad służył za W S A D, natomiast, y, prawa ręka trzymana po środku na tym fiutku od, y, trójzęba obsługiwała gałkę analogową i w ten sposób rozglądała się dookoła. Natomiast na tym padzie jest to absolutnie niemożliwe. Możemy tylko za pomocą gałki analogowej chodzić i rozglądać się. Co prawda taki schemat sterowania był obecny w niektórych tytułach. GoldenEye chociażby jako defaultowy, e, schemat kontrolców proponował właśnie coś takiego. Tam nie było <laughs> poniekąd defaultowo ustawionego rozglądania się pod gałką analogową. E, autorzy zakładali, że ludzie będą rozglądać się oraz chodzić do przodu i do tyłu za pomocą analoga, natomiast za pomocą przycisków, e, C, tych żółtych, będą ewentualnie patrzeć do góry i do dołu. Em, Jak wiadomo, jest to sposób bardzo przestarzały, niedynamiczny i ciężko w grach F P S cokolwiek osiągnąć grając w ten sposób. Tak więc ten pad się do tego niestety zupełnie nie nadaje. No chyba że jest się osobą leworęczną, wtedy w jakimś tam być może stopniu da się sterować za pomocą D-pada, prawda, prawym kciukiem i lewym kciukiem rozglądać się za pomocą analoga. Natomiast dla mnie, osoby praworęcznej, jest to totalnie niemożliwe.
Upośledza to także najbardziej innowacyjne funkcje takich gier jak GoldenEye bądź Perfect Dark, które umożliwiały właśnie sterowanie w ten nowoczesny sposób za pomocą podpięcia dwóch padów naraz i korzystania z nich po każdym w jednej ręce do obsługi dwóch analogów, do symulowania właśnie tego pecetowego sposobu sterowania. Natomiast jako że ten pad nie jest tak środkowo zorientowany, nie ma tego fiutka po środku, tak jak tamte oryginalne pady, no to trzymanie go w jednej ręce jest, o ironio, mniej wygodne niż ten oryginalny model. Coś, czego nigdy bym się nie spodziewał, żebym przyznał. Tak więc tutaj też możliwe takie sterowanie w przypadku tego pada jest tylko wtedy, kiedy posiadamy taki jeden i połączymy go z oryginalnym padem do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Tego innowacyjnego, dwuanalogowego sposobu sterowania dostępnego w GoldenEye czy Perfect Darku nie dałoby rady zastosować, jeżeli byśmy chcieli użyć dwóch kontrolerów od Retrobita. No po prostu byłoby to nieobsługiwalne. No ale żeby nie kończyć tego podsumowania taką grobową nutą, to na wszelki wypadek przypomnę, że są jeszcze gierki spoza tych pięciu głównych nurtów, w których na szczęście padzik ten sprawuje się również nie najgorzej. Popykałem sobie na przykład w Tony Hawk'a, w którym wrażenia były całkiem pozytywne. Tak więc jeżeli chodzi o przeróżne klony gierek snowboardowo-deskorolkowych, to wydaje mi się, że jest nie najgorzej. W grach R P G oczywiście też typu Eiyuden Chronicles nie ma najmniejszego problemu z obsługą wszystkiego, co się dzieje na ekranie, a nawet dla beki pograłem sobie momencik w StarCrafta na Nintendo sześćdziesiąt cztery, gdzie <laughs> oczywiście sam koncept grania w grę R T S na konsoli jest upośledzony sam w sobie, ale jeżeli ktoś ogarnia sterowanie tymi wszystkimi jednostkami, zarządzanie bazą i tym podobne sprawy związane z obsługą strategii na padzie ogólnie, no to na tym padzie również poradzi sobie bez problemów. Podsumowując, nie jest to na pewno urządzenie idealne, ale też nie jest to na pewno zakup, którego żałuję. Po pierwsze ze względu na to, że cena nie jest zbyt wysoka, a po drugie w wielu gatunkach i w wielu grach komfort obsługi naprawdę wzrósł. Najgorszym aspektem tego pada są niestety legacy issues tak zwane, które są wynikłe, wynikiem tego, jak, w jak horrendalny sposób został zaprojektowany pierwotny model kontrolera do tej konsoli. Ponieważ nawet patrząc na ten jeszcze lepiej wykonany model od Retro Fighters, to wiem, że na nim również w F P S-y nie będzie dało się za cholerę grać, <laughs> ponieważ Nintendo zrobiło ten swój pad w tak porypany sposób, że po prostu tylko na nim tej, te gry chcą działać prawidłowo. To, że obsługa tego oryginalnego pada jest koszmarna, jeśli chodzi o wygodę, To jest niestety coś, co będzie moją bolączką chyba do końca życia, ponieważ wiem, że na żadnym padzie nie będę w stanie emulować działania tamtego oryginalnego modelu w sposób wystarczający do tego, żeby wszystkie gry obsłużyć idealnie. Natomiast koniec końców to, że przynajmniej w ścigałki bądź gry akcji T P P, których całkiem sporo jest na tej konsoli, mogę wreszcie pograć w wygodny sposób, jest dla mnie wystarczającym powodem do tego, żeby cieszyć się z posiadania tego padziora. Jeżeli ktoś z Was ma podobne gusta do mnie, no to na podstawie tego, co właśnie przed chwilką opowiedziałem, może sam sobie ocenić, czy będzie to dla niego zakup sensowny. Natomiast na sam koniec tego wideo, tak jak zwykle, tradycyjnie chciałbym się podpytać, czy mieliście w ogóle do czynienia z tym padem w Waszym przypadku? Czy graliście na tym, bądź też czy widok czegoś takiego sprawia, że robi się Wam mokro w majtach i macie ochotę go sobie natychmiast zakupić? Tymi wszystkimi opiniami podzielcie się proszę w komentarzach pod filmem. Tymczasem zaś dziękuję wszystkim za obejrzenie i trzymajcie się.